Jesienna odsłona Obornickiej Ligi Mistrzów Redbox jest już za półmetkiem. Kolejną serię spotkań rewanżowych rozegrały w poniedziałek drużyny Bus4You i Straży Pożarnej oraz dwie rogozińskie drużyny Orlik Team Rogoźno i Flux Medical. W pierwszym meczu Straż od początku grała zdecydowanie i w pierwszej połowie wyszła na prowadzenie 3-0. Chwilę przed gwizdkiem kończącym pierwszą połowę Bus strzelił jednak strażakom bramkę do szatni. Po zmianie stron strażacy grali mądrze i nie pozwalali sobie na kolejne straty. Choć nie wykorzystali rzutu karnego, swoją przewagę i tak powiększyli, strzelając jeszcze dwa gole. W derbach Rogoźna faworyzowany Flux Medical nie dał żadnych szans swoim rywalom i od początku do końca kontrolował sytuację na boisku. Po pierwszej połowie Orlik przegrywał 4-1, jednak była to dopiero zapowiedź tego, co Flux pokazał w drugiej części meczu. Zdobywając 7 kolejnych bramek, Flux Medical ustanowił wynik spotkania na 11-1. Na szczycie tabeli bez zmian prowadzi niepokonany Pomax, zaś na drugim miejscu plasują się Destylacje Polskie, którym po piętach depczą ekipy Flux Medical oraz Straż Pożarna. Czerwoną latarnią ligi pozostaje Duda Instalacje.
Brawo, Ernie, brawo! Hej! Patrz, patrz! Patrz! Super, Ernie!